Hej widzowie, ja jestem MysticalWolf. Jak widzicie, otoczenie zupełnie inne niż wcześniej. To jest właśnie powód, dla którego, a bardziej przez który nie było w ogóle odcinków przez dłuższy czas. Mianowicie przeprowadzka. I jako że ta przeprowadzka się już odbyła, no to czas nagrać odcinki. I dokładnie nagrywam te odcinki, które teraz się pokażą, tudzież ten i chyba jeszcze dwa kolejne. Nie wiem, najprawdopodobniej przez cały przyszły tydzień. To są odcinki jeszcze z dnia premiery nowego DLC, nazwanego przez twórców Urbanium. Uranium, coś takiego. Co to jest? Halo? Ciekawy model biznesowy. Pewnie, napiję się trochę. Okej. Bardzo smaczne. Super, czyli teraz pozostaniesz regularnym klientem. Jak się nazywasz, drogi kliencie? Nie kojarzę tego aspektu. Jestem Mr Prepper. Miło cię poznać. Jesteś stąd? Tak, dumnie reprezentuję Związek Skautek Murikawil. Chociaż nasza drużyna nie jest ostatnio zbyt aktywna, ale liczę, że staniemy znowu na nogi. Może dzięki funduszom ze sprzedaży lemoniady. No po tym jak wspomogę mojego tatę w trudnościach. Życzę więc powodzenia w sprzedaży. To jest za frajer. To jest za 5 dolca i to za 12 dolca. Kurde, ceni się kobieta. Kobieta, dziewczynka. Dobra, co tu w ogóle mamy ciekawego do zrobienia? Czy dzisiaj jest jakiś ważny dzień, czy nie? Bo dawno nie grałem i nie pamiętam. Niedziela. Dobra. Czyli aktualnie mamy niedzielę. Musimy do domu Nancy zobaczyć, czy... Tak, zobaczyć, czy... No makulatury nie sprzedamy. Jakieś jajko sadzone co najwyżej. O, ale to sobie jak najbardziej sprzedam.
Dobra. Czyli trochę grosza będzie. O kurde. Podnieś. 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 Ile tego jest? 4. 4 z 4. Dobra. Pyk, pyk, pyk i pyk. Załadować. Okej. Jak sytuacja z drewnem? Bo ja powiem wam szczerze, ja bardzo dawno nie grałem, tak więc trochę trzeba sobie tutaj wszystko poszykować aktualnie. Weź zjedz jajko. Ale tutaj dużo rzeczy jest do zrobienia. Weź mi wypij. Dzięki. Zabierz trochę tego. No, woda swoje waży, 25 kilo. I wodę chyba już sobie po prostu skitrajmy jako cały zestawik. Jak tam kurczoki? Żadnych jajek nie widzę, powiem szczerze. No dobra. W piecyku... Nie wiem, coś jest w piecyku, czy nie? Nie ma nic. Czy coś tutaj możemy dać? Dajmy 25 kamienia. Top. Bo to nam dawało szkło. Chyba dobrze pamiętam. I tak, idziemy tu. Oczywiście trzeba porobić sobie steki. Jakby inaczej. I tak, w dzisiejszym odcinku musimy zajrzeć do... Tylko mi słowo. Na farmę. O. Zobaczymy, co tam się dzieje. A jeszcze przy okazji sobie jajka przeróbmy. Dobra. I tak, zanosimy tutaj pszenicę, żeby nasze tutaj zwierzątka miały co żreć. Tutaj chyba jeszcze jest do porobienia. Nie wiem, przyjdziemy wieczorem, zobaczymy.
Weź wszystko. Już spokojnie. Zjedz i zjedz. Dobra, jak tutaj fabuła? Znajdź kurtkę Boba, przynieś Willowi i Henry'emu rybę biała płotka, licznik Geigera, naprawić kolejkę linową, to z tymi nadajnikami, no i odwiedzić farmę w niedzielę. No i guarana. A, czy tylko do 15 ona działa? Okej. No tak, musimy ogarnąć ciepłą kurtkę. Gdziekolwiek ona jest. O, ciepłe ubrania. 10 tkanin i 2 wilcze skóry. To trochę, kurde, problem. I przy okazji jest godzina 15. 16 już nawet. Dobry. A tutaj nie ma nic. Tutaj u zwierząt chyba też święty spokój, ale idziemy tu. Trochę skóry. Też urocza niedziela. A ja jestem na farmie. Nie mówcie władzom. Wszystko jak na razie wygląda normalnie. Może czegoś nie zauważam? Może coś się wydarzy później. W międzyczasie zbadam to tajemnicze jezioro. Po co są te wszystkie kamery? Lepiej nie będę za bardzo zwracał na sobie uwagi. Może pójdę na ryby i się rozejrzę? Ja osobiście bardziej proponowałbym podejście do... No, uciekłem słowa. Kopalni. I ogólnie rozwój fabuły. Chcąc nie chcąc, nie posiadamy aktualnie żadnych przynęt. Tak więc to trochę problem. Ale on tutaj nam wprost mówi, że trzeba porobić więcej rzeczy. A te więcej rzeczy oczywiście porobimy. Ale w swoim czasie. Mianowicie przejdziemy się na ryby. Oddamy im tą białą płotkę. Do domu. I jakimś cudem musimy wykombinować tkaninę. Czysto zasadniczo nie ma co sprzedawać tkaniny aktualnie. Kupować tkaniny również. Bo tkaninę dostaniemy ze zwierząt. Bo kozy dają tkaninę. Tu coś się tworzy.
No dobra, bo już skóry mamy. A właśnie, a jak wygląda nasz status? Tutaj. To jest git, to jest git, tobołek też jest git. A jakoś mamy plecak. Weźmy sobie zróbmy tak. Dobra. W razie co to jest tak. 1, 2, 3, 4. Jak chodzi o te sloty w ekwipunku. I jeszcze sobie tutaj załóżmy to. No coś takiego. Dobra. Idziemy spać. Żeby nie było, ja tutaj jakby to trochę staram się tak podejść. Wiecie. Trochę tego, trochę tamtego porobić. Jak skończymy DLC z farmą, to będziemy wtedy ogrywać DLC to najnowsze. Bo tam nie mam pojęcia, co w ogóle się będzie działo. Jednym słowem. Dla mnie to jest po prostu wielka niewiadoma. Ja to mogę już odebrać. Mogę odebrać. Dziękować. Teraz biegniemy tu. Zabieramy to. Słyszałem jajko. Mamy jajko. Dobra. Pozbierajmy. 1, 2, 3, 4 jajka. No to mimo tak może być. Czego ona chce? Sól. A zacznijmy od tego, czy ja posiadam sól. Mam. Ależ proszę bardzo. Trzymaj. A to jest z farmy. Pomarańczowe. To pierwsze na oczy widzę w takim razie. Masz dużo zajęć, a może szukasz czegoś? Muszę się dużo przemieszczać z powodu mojej pracy.
No bo tak, mój lemoniadowy interes idzie świetnie, ale muszę poszerzyć działalność. Może mogę jakoś pomóc? Słuchaj dziecko, myślę, że moja branża jest dla ciebie zbyt niebezpieczna. Ale proszę. Nie. Jestem skautką, mam odznakę wykrywaczki zagrożeń unikającej drapieżników. Dlaczego w ogóle macie odznakę unikającej drapieżników? Albo nic, nieważne. Postaw mi jakieś wyzwanie, proszę. Nudno mi tu na stoisku z lemoniadą. No dobra, idź do lasu i przynieś mi trochę jagód. Ale nie zapuszczaj się za daleko. A w zamian kupię od ciebie wielki, wielki kubek lemoniady. Jagody już idą, czyli dokąd dokładnie mam iść? Okej. Nie wiedziałem, że tu jest ekspedycja. Ja mogę sobie guarany zbierać w ten sposób. Ty, jaki fajny bajer. Dobra, dawaj to. Za $20! Ja cię szpierdziu. No trochę, trochę dużo. Sprzedajmy jajka. Tego nie sprzedajemy. Makulaturę sprzedajemy. Sól możemy tutaj sprzedawać. Ja chcę sprzedać jedzenie? Nie. Chociaż drogie, ale nie. Co to jest? Miód. A fakty, bo chyba były pszczoły tutaj. Guarany nie tykamy, bo guarany trzeba tam zanieść. Mamy tylko 16, także trochę przypał. Do lasu na poziom 3. Tutaj? Tutaj. O, kłoda. Mam miejsce? Co mi tyle miejsca zżera? Tyle miejsca zżera mi własna głupota aktualnie. Poziom trzeci. Pojemniki do rozmontowania. One są za ciężkie. Podnieś to. Podnieś. Jedna guarana. Są przynęty. Puste oczywiście. Podnieś.
Podnieś. Na górę. Najgorsze jest to, że ja pamiętam, co jest dalej odnośnie tej misji. Tu jest jedna z kóz z farmy. To się boli? No, ja chyba pamiętam to. Chyba na jakimś odcinku to jeszcze była ta sytuacja, nie? To se biegła przez całe te pola. Ale my kozami zajmiemy się później. Podnieś. Kolejnej kłody nie zgarniemy. Mamy 22 te. A koza chyba też swoje waży. Chociaż nie wiem. Tego nie pamiętam. No to se podnosimy dalej. Wygląda, jakby z czymś walczyła. No spoko, tylko my nawet jej nie widzimy aktualnie. Tu, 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 tu. Dawaj do kozy. Czekaj. Ty durna kozo, ty. Chodź tu. Podnieś. Where is kuska? Tutaj? Tutaj. No co za koza, no. Chodź tu. Podnieś. Jej, mamy kozę. Dobra, czyli mamy kozę przyniesioną. Bardziej kozę w ekwipunku. Nie wnikam, jak ta koza zmieściła się do plecaka. Dobra, na farmę. Farma White Sands.
Hey.
Angelo! Twoja rodzina za tobą tęskni. Tęskniła. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, panie Prepper. Zabiorę zwierzaka z powrotem do innych. Tacy, teraz zostały kurczaki. Ehem, panie Prepper. Obecny. No dobrze. Podjąłem pewną decyzję. Jaką decyzję? Bo widzisz, mój pies Kseno jest tutaj nielegalnie. Wiesz, że agencja ma jakiś problem z psami. Słyszałem od paru osób, że masz swój mały nielegalny projekt w domu, więc jesteś bardziej przyzwyczajony do tych rzeczy. Jakich osób? Ach, nie myśl o tym za dużo. Trzy kropki. No to co myślisz? Kseno byłby przy tobie dużo bezpieczniejszy. Nie mieści mi się w głowie, że kiedyś mogłaby go zabrać agencja. Serce by mi pękło. Au. Panie Prepper, zaopiekujesz się nim dla mnie? Widzę, że on cię lubi.
Po prostu odwiedzaj mnie od czasu do czasu, Kseno. Ty. W tej książce znajdziesz wszystko, co musisz wiedzieć, żeby się nim zaopiekować. No, będzie przy mnie bezpieczny. Obiecuję. Dzięki za zaufanie. Jestem pewien, że bardzo mi pomoże. Mamy psa. Zajebiście. Pytaj. Miska dla psa, legowisko. Zajebiście, że mogę cokolwiek zrobić. Koza. Szybko, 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 szybko. O, trzeba je ogolić wszystkie. Chodź. A gdzie jest? Gdzie mi wsysło trzecią kozę? Czy ja musiałem dwie kozy odnaleźć? Chyba musiałem odnaleźć więcej tych kóz. Jest? Nie ma nic. No dobra, ale mamy w takim razie jedno mleko. Teraz pobiegnijmy szybko do Jenny. Jenny. No to, że przepada za szczurzym mięsem, to ja pamiętam. Tylko szkoda, że szczurze mięso to tutaj rarytas. Siema. Siema, Jenny. Ależ jak najbardziej, trzymaj. 20 gumi jagód. Dziękuję bardzo za owoce, a tak przy okazji wyglądasz kwitnąco. Dzięki. Za dostęp do nasionka. Dwie nasionka. Naprawdę? No, przynajmniej w porównaniu z resztą mieszkańców miasta. Masz wrażenie, że oni są przeważnie jacyś więdli? Nie jestem bardzo towarzyski, ale faktycznie wyglądają raczej ponuro. Nie tak jak ty albo Bob. A przy okazji wiesz, że facet, który dogląda kopalni, też ma na imię Bob? Tak. O, uważasz to zabawne, bo... A, nic. W każdym razie chciałam poprosić cię o kolejną przysługę, tym razem bez związku z roślinami. Jestem w szoku. Dosłownie. A zatem wiesz o rozbiciu samolotu w lesie kilka miesięcy temu? Nie, chyba musiałem być poza miastem, jak sądzę. Nie orientujesz się zbyt dobrze w życiu tego miasta, no nie? W każdym razie pewnego dnia spadł samolot. Był ogromny huk i dużo dymu. I ani słowa o tym w lokalnej gazecie w kolejnych dniach. To się zdarzyło głęboko, głęboko w lesie. Miejsce katastrofy jest odcięte wąwozami i powalonymi pniami drzew. Czwarty, piąty poziom.
Ale chciałabym, żebyś tam dotarł. Mam przeczucie, że pilotem był ktoś, kogo znam. I chciałabym to sprawdzić. Znajdziesz sposób na dojście do wraku? Jestem pewna, że znajdziesz tam na miejscu jakieś użyteczne materiały i przedmioty. Mi ciekawie, spróbuję. No dobra. Dziękuję. Dużo nie dostaliśmy, ale informacje to spoko. I tak, mamy pieska. Jedna koza znaleziona. Ogarnięta misja z tym. Co jest? Co to? O, pieniądz. Jej akurat tutaj nie ma, no. Co to? A, ja tą skrzynką mogę ją wysyłać gdzieś. Aha. A, i tutaj się koszty rosną. Ej, amunicja tu jest. Ej, zajebiste. Ale dobra, bo widzę, że misji nie mam żadnych. Weźmy ją, wyślijmy po guaranę. Wysyłamy? Wysyłamy ekspedycję. I będzie za... Ocie, cholera jasna. No, trochę tak. Takiej cyfry tu jeszcze nie widziałem na oczy. Ale no cóż. Idziemy tu. Co to jest? Nasiona guarany. No to potrzebuję więcej poletek w takim razie. Ewidentnie. Czy mnie w ogóle na poletko stać? O, legowisko mogę zrobić. Dawaj legowisko. Wiem, miałem robić co innego, ale trudno. A do miski potrzebujemy plastik. Jo, gdzie ja mogę go tutaj sobie przechować, tego? Mam sobie pewien pomysł. A zaraz zobaczycie, jaki pomysł. Najpierw mi zdemontuj tę resztę rzeczy. Resztę pojemniczków. Jeszcze tego. I ten pomysł zobaczycie w kolejnym odcinku. Mianowicie tak, ja się z wami już żegnam. Mr Prepper idzie do spania. Także dziękuję za oglądanie. Ja byłem MysticalWolf. To był Mr Prepper. I za około 3-4 odcinki pojawi się nowe DLC. A dokładnie dnia, jak to nagrywam, ten odcinek, będzie opublikowane nowe DLC. O nazwie Uranium, Urbanium, coś takiego. Chyba Uranium raczej. Tudzież 26 września, stawiam, że godzina około 19. Jak zawsze. A ja się z wami żegnam, tak jak mówiłem. Na razie, dzięki za oglądanie i bajo jajo.